Dzień dobry, mamy dwudziestego szóstego stycznia, poniedziałek, a ten materiał wideo to tydzień na G P W. Ja nazywam się Marcin Działek, jestem doradcą inwestycyjnym i analitykiem technicznym <clears throat> specjalizującym się w teorii fal Elliotta. Dzisiejszy webinar zaczynamy przed rozpoczęciem sesji i zaczynamy od analizy, od analizy indeksu W I G, gdyż doszło do pewnych ciekawych zmian, które nastąpiły w ubiegłym tygodniu, a mianowicie mamy końcówkę stycznia, natomiast bykom udało się poprawić ten lokalny szczyt zbudowany na początku miesiąca. Z jednej strony byki pewnie sądzą, że jest to sukces, natomiast z drugiej strony należy pamiętać o tym, że wcześniej, jesienią budowaliśmy formację trójkąta, z której walor wybił się górą. Wybijając się górą z tej formacji, zbudowaliśmy pięć fal wzrostowych. No i te poprawienie szczytu pozwoliło uformować negatywną dywergencję na R S I. No tym samym mamy taką e, dość e, komfortową sytuację do tego, aby móc rozpocząć cofnięcie. I teraz jeszcze taka jedna rzecz związana z sezonowością. Mamy ostatni tydzień handlu w tym miesiącu i e, należy pamiętać, że efekt stycznia często uderza w drugiej części miesiąca, no i poza tą sezonowością wrześniową jest to najczęściej występująca sezonowość w roku, więc niewykluczone, że ten tydzień będzie przebiegał pod dyktando strony podażowej. Oczywiście to, czy się cofniemy, czy nie, w dłuższej perspektywie nie ma to jakiegoś dużego znaczenia, bo ewentualne cofnięcie oczywiście może nam zapoczątkować formację głowy z ramionami i to jest taka moja główna teza inwestycyjna na pierwszy kwartał tego roku, zarówno dla polskich, jak i zagranicznych indeksów. Natomiast e, tak naprawdę dopiero w tym miejscu, m, gdzie znajduje się kursor, będzie się decydowało, co dalej. Bo nawet jeśli zbudujemy to cofnięcie, następnie odreagujemy, będziemy mieli książkową R G R-kę, lewe ramię, głowa, prawe ramię i załóżmy, będziemy się już zbliżać w stronę linii szyi, to dopóki ona nie zostanie przełamana, dopóty, dopóki nie złamiemy punktu zaczepienia linii szyi, dopóty jest jeszcze możliwa alternatywa, według której finalizowalibyśmy formację trójkąta. I to jest zawsze ta niewdzięczność w R G R-kach, że dopiero przełamanie linii szyi bądź wybicie poziomu głowy decyduje, który ze scenariuszy jest rozgrywany. Natomiast nie zdziwiłbym się, jeśli w tym tygodniu pojawiłaby się słabość, bo ona mogłaby nam napędzić właśnie kształtowanie tejże formacji technicznej. Jeśli chodzi o sektor bankowy, e, przepraszam, najpierw konsument, potem sektor bankowy. E, w przypadku konsumenta słabość na Allegro jest kontynuowana, mianowicie przełamaliśmy ten bardzo ważny poziom wsparcia, który uprzednio Państwu pokazywałem. Natomiast dopóki nie przebijemy dołka fali B, dopóty ten scenariusz z klinem kończącym, finalizującym większy układ korekcyjny jest możliwy. Oczywiście, jeśli przebijemy dołek fali B, no to do gry wchodzi ten scenariusz, który wcześniej Państwu pokazywałem z podwójną formacją głowy z ramionami. To tak naprawdę dopiero, mm, przepraszam, wybicie jednego z poziomów technicznych będzie mm, decydowało, który z tychże scenariuszy jest rozgrywany. W przypadku autopartnera dalej nie rozstrzygnęła się sytuacja, czy mamy do czynienia z falą drugą i kontynuacją wyprzedaży w stronę jedenastu złotych, czy rozpoczynamy nową hossę i tym samym zakończyliśmy tą wielomiesięczną bessę rozpoczętą dwa lata temu. No, odpowiedź na to pytanie powinna dać nam ta formacja. Jeśli wybijemy się dołem z tejże konsolidacji, najdziemy na szczyt fali pierwszej, no to wtedy jest to wyraźne wskazanie, że mieliśmy do czynienia z ruchem trójfalowym i idziemy na jedenaście złotych. Jeśli natomiast najpierw ustanowimy gdzieś maksima w rejonie dziewiętnastu do dwudziestu złotych i rozpoczniemy kształtowanie następnie układu korekcyjnego zmierzającego na siedemnaście złotych, to najprawdopodobniej będzie to oznaka zbudowania fali pierwszej, drugiej, czyli nowa, prawdopodobnie nowa hossa. <clears throat> Przepraszam. Benefit zatrzymał się ostatnio na dolnym ograniczeniu e, tutaj kształtującego się kanału wzrostowego. Na razie to jest linia trendu wzrostowego. No i tu cały czas zgodnie z tym charakterem długoterminowym możemy zmierzać w stronę pięciu tysięcy złotych, gdzie znajduje się zasięg wybicia z tejże formacji głowy, przepraszam, z tejże formacji trójkąta. Jeśli chodzi o Dino, nastąpiła w zeszłym tygodniu silna akcja podażowa. No i tutaj ta formacja odwróconej głowy z ramionami, którą Państwu pokazywałem, wygląda na to, że może zostać wkrótce zanegowana. Oczywiście kluczowa jest przebicie poziomu głowy. Na razie to cały czas może być fala B i cofnięcie, natomiast no, ten tydzień będzie kluczowy dla tego waloru. Jeśli to jest odwrócona R G R K, to mamy szansę na czterdzieści siedem czterdzieści osiem. Jeśli przebijemy dołek głowy, no to niewykluczone, że ta przecena już teraz będzie dalej kontynuowana. Pepco w ciekawym miejscu w takim średnim terminie, bo po wybiciu górą z tej formacji klina kończącego my skorygowaliśmy się do przełamanego ograniczenia, gdzie teoretycznie jakaś akcja popytowa mogłaby się pojawić. Natomiast w długim terminie tu cały czas jest ryzyko finalizacji klina, realizacji zasięgu wzrostu wynikający z tej kilkuletniej formacji trójkąta, to mogłoby oznaczać zakończenie hossy.
I w perspektywie długoterminowej kluczowe jest to, czy pojawi się dynamika wzrostu, czy zobaczymy kolejną długą białą świecę, czy też raczej będziemy rozwijać tu formację głowy z ramionami, bo to może być układ finalizujący tą długoterminową hossę. Jeśli chodzi o Rainbow Tours z kolei, w przypadku tego waloru e, doszliśmy do ważnego zniesienia Fibonacciego, tego klasycznego, w rejonie którego najczęściej kończy się prawe ramię w R G R C. No i dodatkowo na małym interwale czasowym na godzinówce również mamy formację głowy z ramionami. Tym samym, no jeśli tutaj niedźwiedzie przejmą kontrolę nad ceną, to następnie mogą sprowadzić walor do brązowej linii szyi, której przełamanie otworzy drogę do przepołowienia się tego waloru. Natomiast przebicie poziomu głowy pozwoli na wydłużenie hossy. I kolejne dwa ciekawe walory to są detaliści, to jest Żabka i Jeronimo Martins. Najpierw Żabka, wprawdzie Jeronimo to spółka zagraniczna, ale postanowiłem dodać ją tutaj do walorów pokazywanych wśród polskich, polskich spółek, no z tego względu, że jednak walor operuje na rynku polskim i tak naprawdę to jest dla niego najistotniejsze. Ale zacznijmy od Żabki. W przypadku Żabki tutaj e, oczekiwałbym jeszcze poprawienia tego dołka fali A. To pozwoliłoby dokręcić pięciofalowy ruch spadkowy, który mógłby zbudować falę C i, i sfinalizować tak naprawdę tąże formację trójkąta. I wydaje mi się, że po poprawieniu tego dołka tu będzie szansa na przejęcie kontroli przez stronę popytową, wyłamanie się górą z konsolidacji i rozpoczęcie rajdu na trzydzieści złotych. Przebicie poziomu dołka fali C zaneguje nam tą tendencję wzrostową. No i mówiłem o <clears throat> Jeronimo. No i tutaj jest możliwość finalizacji wielomiesięcznej, długoterminowej formacji trójkąta. Jeśli tak, byłaby opcja najpierw na powrót w stronę górnej bandy formacji trójkąta, barierowego trójkąta, a po przełamanie tej bariery byłaby otwarta droga na dwadzieścia sześć złotych. Z kolei przebicie dołka fali C zanegowałoby nam ten układ wzrostowy. Jeśli chodzi o sektor bankowy, wygląda to na to, że mamy tutaj mm, kontynuację tychże ruchów wzrostowych, natomiast w przypadku P K O B P pojawia się małe ale. Mianowicie mamy pięć fal wzrostowych, tutaj jeszcze dobra konsolidacja, formacja trójkąta i mała negatywna dywergencja na R S I. I tym samym być może jest to koniec wzrostów i być może rozpoczniemy budowanie R G R-ki, no i wtedy mielibyśmy te same konotacje, co w przypadku przedstawianego wcześniej indeksu W I G. Jeśli chodzi o P K O S A, tu teoretycznie te szczyty mogą paść jeszcze łupem byków, tak aby ta formacja klina kończącego uległa wydłużeniu, choć trzeba pamiętać o tym, że ta negatywna dywergencja na tymże walorze już jest zbudowana. Z kolei I N G <clears throat> wybija tą szarą strefę oporu, no i tym samym w tym ruchu wzrostowym otwieramy sobie drogę do górnego ograniczenia kanału wzrostowego, czyli do okolic czterystu czy gdzieś nawet czterystu czterdziestu złotych. I niewykluczone, że I N G obok Aliora może być jednym z najsilniejszych przedstawicieli tego sektora, bo w przypadku Alior Banku atakujemy górne ograniczenie formacji trójkąta i złamanie tego poziomu może się wiązać z silną akceleracją ruchu wzrostowego i wzrostem nawet o rzędu pięćdziesiąt złotych. Natomiast przebicie dołka na chwilę obecną fali C, natomiast po wybiciu ewentualnie górą tych poziomów, to wtedy po przełamaniu dołka fali E tendencja wzrostowa ulegnie załamaniu. I na koniec X T B, bo tutaj mamy do czynienia prawdopodobnie z taką bardzo książkową formacją głowy z ramionami. Doszliśmy do ważnych oporów, gdzie te prawe ramię, jak i fala B w trójfalowym ruchu wzrost-, spadkowym mogłaby się finalizować. Więc jeśli na tych poziomach do głosu dojdzie strona podażowa, no to będziemy mieli do czynienia z rozpoczęciem sekwencji podażowej zmierzającej najpierw do linii szyi, a po jej przełamaniu do okolic czterdziestu czterech złotych. Natomiast przybicie poziomu głowy oczywiście zaneguje nam ten układ techniczny. W przypadku gamingu pojawiło się tu dość dużo mm, relatywnej siły w ostatnim czasie i zacznijmy od Ten Square Games. W przypadku tego waloru sforsowaliśmy te oto dwa szczyty, czyli szczyt z dwudziestego piątego, dwudziestego czwartego roku. Tym samym wcześniej pokazywana formacja trójkąta po prostu została zanegowana i w takiej sytuacji uruchomiony jest scenariusz alternatywny zakładający zakończenie odwróconej formacji głowy z ramionami. Linia szyi przebiega jeden, <coughs> przepraszam Państwa, jeden z tychże dwóch sposobów, no i tym samym po jakimś ewentualnym reteście tego poziomu moglibyśmy kontynuować wzrosty nawet w stronę stu sześćdziesięciu złotych. Mamy tam koniec fali czwartej i wydłużony zasięg wzrostów wynikający z R G R-ki. Oczywiście, jeśli wrócimy, przebijemy poziom głowy, no to ten układ zostanie zanegowany. Sporo siły pojawia się także na Playwayu, natomiast tutaj wydaje mi się, że dopiero będziemy mieli do czynienia z odwróceniem tendencji spadkowej po przebiciu szczytu fali E, bo na razie cały ten ruch, który jest widoczny, kształtuje falę drugą, więc być może podejdziemy wyżej, aczkolwiek tutaj uważam, że są większe szanse w najbliższym czasie na odwrócenie tendencji wzrostowej, aniżeli kontynuowanie tego ruchu. No i pytanie o C D Projekt, bo w przypadku C D Projektu albo zakończyliśmy prawe ramię w formacji głowy z ramionami, gdzie głowa jest podwójnym szczytem, wtedy niedźwiedzie muszą przejąć kontrolę nad ceną, przełamać linię szyi, co otworzy im drogę do stu sześćdziesięciu złotych, albo jest to jeszcze formacja trójkąta. No i te scenariusze dobrze są przedstawione na tymże interwale tygodniowym, więc albo niedźwiedzie przejmują kontrolę nad ceną, przełamują w końcu linię szyi i idziemy na sto sześćdziesiąt, gdzie mamy przepiękne techniczne wsparcie złożone z czterech różnych poziomów technicznych, albo jest to ta różowa formacja trójkąta, z której wybiliśmy się górą i możemy zmierzać wyżej dopiero na ukształtowanie poziomu głowy. Oczywiście ta formacja trójkąta zapowiada dalsze wzrosty, natomiast tutaj należy mieć się na uwadze z tym, że te tendencje wzrostowe prawdopodobnie będą się wkrótce kończyć. Jeśli chodzi o A B, wybiliśmy się górą z formacji trójkąta. Tutaj pokazywałem Państwu wielokrotnie tą formację, dolne ramię trzynastokrotnie było testowane. Po wybiciu górą zbudowana podfala trzecia i najprawdopodobniej przeszliśmy do kolejnej konsolidacji, która zakończy mniejszą czwórkę. Tutaj sto trzydzieści pięć złotych cały czas na horyzoncie, oczywiście najście na szczyt jedynki, czyli na sto złotych zaneguje nam ten ruch, ten ruch wzrostowy. W przypadku wirtualnej Polski po zrealizowaniu fali pierwszej, po przełamaniu brązowej linii szyi budujemy korektę i tu niewykluczone, że finalizujemy falę drugą i po zakończeniu fali drugiej cały czas jest możliwe wznowienie ruchu wzrostowego zmierzającego w stronę osiemdziesięciu złotych, no chyba że wcześniej zostałby przełamany dołek głowy G. Jeśli chodzi o Asseco Poland, tutaj pracujemy nad tą formacją głowy z ramionami. Tyle, że tutaj oczywiście kluczowe jest ewentualne przełamanie dołka fali pierwszej i linii szyi. Gdyby tak się stało, to byśmy mieli potwierdzenie zmiany trendu, no i wtedy walor powinien wracać z tym długim, długoterminowym scenariuszem najpierw do stu dwudziestu, a następnie do osiemdziesięciu złotych, czyli do podstawy tej hiperboli wzrostowej i dwóch wydłużonych piątek. Natomiast oczywiście alternatywa, tak jak zawsze, to formacja trójkąta. No i w tej, tymże przypadku mamy zakończoną falę A, falę B, falę C i falę D. I ten ruch wzrostowy, który jest budowany, kształtuje nam ostatnią falę w konsolidacji, czyli falę E. I to by oznaczało, że w rejonie sześćdziesiąt jeden i osiem moglibyśmy zakończyć <clears throat> ruch spadkowy. Więc myślę, że w tym tygodniu możemy rozstrzygać takie średnioterminowe rosy na Asseco. No i jeszcze tutaj rzut oka na, przepraszam, na Asbis, bo na Asbisie wybiliśmy się górą z formacji trójkąta. Tutaj pamiętam, jak pokazywałem Państwu układ techniczny, gdy byliśmy po dwadzieścia złotych, doszliśmy do górnej bandy klina kończącego, no i tym samym te targety wzrostowe na Asbisie zostały zrealizowane. No a tutaj jednak trzeba pamiętać, że na wykresie dziennym jesteśmy już bardzo wysoko na R S I, bo osiemdziesiąt pięć punktów zaliczone. Jeśli chodzi o sektor energetyczny, e, Trzy spółki do pokazania. Tauron, cały czas jest opcja formacji głowy z ramionami. Jeśli niedźwiedzie przejmą kontrolę nad ceną, a następnie złamią ten arcyważny poziom osiem dwadzieścia, gdzie mamy dołek jedynki, dwusetkę na wykresie dziennym, a także linię szyi, no to odwracamy trend i idziemy na pięć złotych, a wybicie poziomu głowy pozwoli na kontynuację ruchu wzrostowego. Jeśli chodzi o T S W, kontynuacja negocjacji związkowych z oczywiście zarządem i z ministerstwem, ale potencjalnie to są dwa scenariusze. Albo wydłużona formacja trójkąta, to pewnie jakieś fiasko negocjacji, wtedy ten różowy scenariusz, albo pozytywny efekt negocjacji i mamy odwróconą formację głowy z ramionami i jest opcja na wzrost w stronę trzydziestu pięciu złotych. No i na koniec K G H M, oczywiście K G H M, niesamowita e, taka hiperbola wzrostowa, natomiast ta hiperbola i ten ruch wzrostowy na K G H M-ie e, wynika z tego, co się dzieje na srebrze, bo srebro podwoiło wartość swoją w trzy miesiące, no na metalach szlachetnych mamy bezprecedensowy wzrost, budowanie największej bańki spekulacyjnej w historii, natomiast ta bańka ma dość mocne podwaliny, bo ta bańka na metalach szlachetnych, jak Państwu mówiłem w drugich webinarach, rozpoczęło się od zmiany w strukturze rezerw banków centralnych, gdzie wywalany jest dolar i aktywa dolarowe, a w ich miejsce kupowane jest przede wszystkim złoto, ale również, ale również srebro. Więc nie jestem Państwu w stanie powiedzieć, kiedy ten ruch się skończy, natomiast tak jak mówiłem dwa tygodnie temu w drugim webinarze, gdyby coś się zadziało na rynku, na rynku rentowności, gdyby na rynku długu, tak jak pisałem w zeszłym tygodniu w komentarzu do sesji, mielibyśmy pewne turbulencje, to niewykluczone, że pomimo tak już absurdalnie przewartościowanych tych metali szlachetnych, niewykluczone, że te ruchy wzrostowe będą znacznie wyżej i dalej kontynuowane. No i dopóki ta sytuacja trwa, dopóty ta hossa na K G H M-ie będzie kontynuowana, natomiast trzeba mieć z tyłu głowy to, że ten ruch w całości jest dyktowany srebrem. Więc gdy bańka na metalach szlachetnych się skończy i zacznie pękać, ona zacznie pękać w którymś momencie, no to błyskawicznie cofnie się również K G H M, który na wykresie tygodniowym jest wykupiony na poziomie dziewięćdziesięciu dwóch punktów. Na wykresie dziennym z kolei, tu też trzeba pamiętać o tym, ta ostatnia sekwencja wzrostowa buduje już dość pokaźną, negatywną, negatywną e, dywergencję na oscylatorze technicznym R S I, ale dzisiaj był znowu bardzo silny ruch na srebrze, więc być może i otwarcie sesji na tymże walorze będzie pozytywne. Jeśli chodzi o sektor budowlany, tutaj mówiłem Państwu o potencjalnym W końcu ruchu wzrostowego na tymże sektorze mamy ważne opory na Budimexie. Jeśli tutaj do głosu dojdzie strona podażowa, to jest opcja na powrót do dolnego ograniczenia kanału wzrostowego, a następnie poniżej dołek fali pierwszej. Oczywiście wybicie tych oporów otworzy nam drogę na historyczne szczyty. Na trakcji możemy finalizować ruch wzrostowy. Jest tutaj wydłużona piątka. Oczywiście mamy tutaj malutką negatywną dywergencję. No i tutaj obojętnie, czy wybijemy szczyt, czy nie. Jeśli nie wybijemy szczyt, to mamy opcję podwójnego szczytu, ale jeśli on by został poprawiony, no to wtedy mielibyśmy zaczyn formacji głowy z ramionami, no i być może ten ruch wzrostowy na trakcji również się finalizuje. Tu dla tego waloru będzie kluczowe sforsowanie tego oporu. No i Polimex, który jest na bardzo ważnym oporze, wzmocnionym negatywną dywergencją, więc wygląda to tak, że cały ten sektor może stać przed pewnymi e, kłopotami. Jeśli chodzi o sektor ochrony zdrowia, na którym skończymy dzisiejsze analizy, tutaj chciałem pokazać Państwu trzy walory. Zaczynamy od diagnostyki. W przypadku diagnostyki zrealizowaliśmy tutaj formację głowy z ramionami, którą Państwu pokazywałem. Po tejże formacji rozwinął się ruch wzrostowy. No i ten ruch wzrostowy ma charakter pięciofalowy. On ma tutaj taki charakter pięciofalowy, więc być może, być może, to jest taka bardzo wstępna hipoteza, kończymy falę pierwszą, po niej moglibyśmy rozwinąć falę drugą, natomiast tutaj trzeba pamiętać cały czas o tym, że trzysta złotych to są zasięgi tej tendencji wzrostowej. Oczywiście ten dołek fali drugiej nie może już zostać mm, przełamany. Jeśli chodzi o Selon Farmę z kolei, tu byki próbują przełamać tą linię szyi w odwróconej R G R C, natomiast na tygodniówce weszliśmy powyżej już tego kanału czy linii trendu spadkowego, więc jest opcja na odreagowanie na dwadzieścia osiem, a być może nawet wyżej w stronę tych wielomiesięcznych maksimów. I na końcu Neuka. W przypadku Neuki zatrzymaliśmy się w rejonie sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent zniesienia Fibonacciego fali C. No i tutaj jest taki dość ciekawy scenariusz, ponieważ w krótkim terminie czy w średnim terminie wypada słabość, która mogłaby ściągnąć walor w rejony siedmiuset złotych, czyli do silnego wsparcia. W krótkim terminie z kolei mamy przełamaną linię trendu wzrostowego, no i potencjalną formację głowy z ramionami. Tutaj oczywiście głowa może być podwójnym szczytem, mamy potencjalnie lewe ramię, więc i krótki, i średni termin wskazuje na możliwość przeceny o te sto złotych niżej, czyli około piętnaście procent. Natomiast w długim terminie, gdybyśmy się skorygowali do tych poziomów, to niewykluczone, że zakończymy wielomiesięczną konsolidację formacji trójkąta, z której moglibyśmy wybić się górą, kontynuując wzrost na e, historyczne maksima, nawet być może do okolic tysiąca czterystu złotych, no ale powiedzmy na początku niech ten target będzie wynosić około tysiąca złotych, to już jest bardzo ważny psychologiczny poziom. Jeśli natomiast oczywiście przebijemy wcześniej dołek fali C, no to najprawdopodobniej ten schemat prowzrostowy zostanie zanegowany. Dzisiaj w tygodniu na G P W to wszystko. Mam nadzieję, że w tym tygodniu uda mi się nagrać dla Państwa drugi webinar, czyli tydzień na giełdach zagranicznych, bo w zeszłym tygodniu miałem pewne problemy techniczne z danymi na, dostępnymi do rynku zagranicznego z serwisem Bloomberg, ale mam nadzieję, że jutro już wszystko będzie grało i dam radę Państwu przedstawić zaktualizowany temat dotyczący mm, <clears throat> globalnych rynków finansowych. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.